Psalm dziewięćdziesiąty. Nie mam tekstu ten, więc muszę tak czytać z tego. Modlitwa Mojżesza, męża Bożego. Panie, Ty byłeś naszą ostoją z pokolenia w pokolenie. Zanim powstały góry, zanim zrodziłeś ziemię i świat, od wieków na wieki jesteś Ty, Bóg. Ty też obracasz człowieka w proch i mówisz: wracajcie, synowie ludzcy. Gdyż tysiąc lat w Twoich oczach jest jak jeden dzień wczorajszy już miniony i jak warta nocnej straży. Porywasz ich i jak nurt prowadzi, jak nurt powodzi. Są jak sen o poranku, jak trawa, co przemija. Rano kwitnie i dojrzewa, pod wieczór więdnie i usycha. Tak właśnie niszczy nas Twój gniew, a Twa surowość przeraża. Położyłeś przed sobą nasze winy, nasze tajemnice są jawne przed Tobą. Wszystkie nasze dni gasną przy Twoim wzburzeniu, a lata jak westchnienie ulatują. Nasze życie rozciąga się na lat siedemdziesiąt, a jeżeli starczy sił, to na lat osiemdziesiąt. Co ich chlubą? Trud i znój. Tak, błyskawicznie przemijają, a my odlatujemy. Kto zna moc Twojego gniewu lub Twoje uniesienie przejęty Twą bojaźnią? Naucz nas dobrze liczyć nasze dni, aby nasze serca mogły zyskać mądrość, mądrość. Zawróć, Panie, jak długo jeszcze, zmiłuj się nad swoimi sługami. Nasyć nas już o świcie swoją łaską, a będziemy się radować i weselić przez wszystkie nasze dni. Rozwesel nas w zamian za dni upokorzenia, za lata doznawania niedoli. Niech Twoi słudzy ujrzą Twoje dzieło i Twój majestat, ich dzieci. Niech zalśni nad nami przychylność Pana, naszego Boga, i dzieło naszych rąk uczyń trwałym. Tak, nadaj trwałość dziełu naszych rąk. Więc mówi się, czy co niektórzy mówią, że żyjemy w dobie głupoty. Głupota rządzi generalnie. Na czym ta głupota polega? Polega na tym, że głupotę nazywamy mądrością, a prawdziwą mądrość nazywamy głupotą. Polega to na tym, że jako ludzie chcemy zmieniać świat. Chcemy modelować ten świat, chcemy na nowo kształtować pewien porządek. Na nowo chcemy nazywać rzeczy, definiować rzeczy, określać rzeczy, czyli zmieniać to, co już zostało wcześniej zrobione. Został położony pewien fundament, na którym stoi pewna budowla. A głupota chce ten fundament usunąć i zastąpić go piaskiem. A co się stanie, jeśli fundament zostanie usunięty i na jego na miejsce tego fundamentu zosta-, pojawi się piasek?
Burza, wichura, powódź obnaża. Toż bardzo szybko taka budowla no, musi przestać istnieć. Taka budowla musi się zawalić. Taki budynek musi się zawalić. Głupota polega na tym, że usuwamy definicje i wartości, które ustanowił Bóg i które kształtowały nasze, można powiedzieć, zachodnie społeczeństwo przez setki lat i zamieniamy je na nasze ludzkie definicje i wartości. Odrzucamy Boga i stawiamy człowieka na tronie, na piedestale i koncentrujemy się na tym, co wielbi człowieka. Dlatego myślę, że na przełomie roku, tak, czy na, następuje pewna zmiana. Stajemy się coraz o rok starsi. Stajemy się coraz bliżej, stajemy coraz bliżej wieczności. Dlatego dobrze sobie jest czasami przypomnieć, kim jesteśmy i jacy jesteśmy. Dobrze jest o tym sobie przypominać, ponieważ to pozwala nam dostrzec nasze ograniczenia oraz problemy, jakie nasze koncepcje i pomysły na życie tworzą. To przypomina nam naszą głupotę i pokazuje nam, że potrzebujemy mądrości, mądrości Bożej. I ten psalm jest takim dobrym antidotum na ten wiek głupoty. Więc zobaczmy, czego możemy się nauczyć z tego psalmu. I chciałem się skupić w zasadzie na, na jednym wersecie, na wersecie dwunastym. W związku z tym, że wchodzimy niemalże w nowy rok, to, to dobrze jest wejść w ten rok modlitwą. I, i modlitwa to jest werset dwunasty. Naucz nas dobrze liczyć nasze dni, aby nasze serca mogły zyskać mądrość. Naucz nas dobrze liczyć nasze dni, aby nasze serca mogły zyskać mądrość. I chciałem powiedzieć o trzech rzeczach. Pierwsza rzecz to objawy i diagnoza. Ponieważ zanim właśnie przejdziemy do tej prośby, to dobrze zobaczyć jakby kontekst tego psalmu. Dobrze jest zobaczyć, w jakim kontekście ta prośba się pojawia. Jest to pierwsza z kilku próśb skierowanych do Boga, które się pojawiają właśnie w kolejnych wersetach. I w związku z tym te prośby no, muszą być powiązane w jakiś sposób z tym, co, o czym czytamy, czy czytaliśmy na, na początku. Tak? Jest, musi być powiązanie z tym, co wcześniej jest napisane, a, a, a tymi prośbami. I werset, tak krótko bardzo przelecę przez te, te wcześniejsze wersety. Werset pierwszy mówi nam, że jest to modlitwa Mojżesza, ten, ten psalm. Ale nie jest to modlitwa ograniczona do osoby Mojżesza. Mojżesz nie modli się tutaj o siebie. Raczej Mojżesz reprezentuje tutaj Boży lud. On staje w jego imieniu. Mojżesz staje przed Bogiem jako przedstawiciel Izraelitów. Oni są tymi, dla których z pokolenia w pokolenie Bóg był ostoją, ucieczką, kryjówką. Dlatego Mojżesz modli się o Boży lud. Wersety od drugiego do szóstego mówią nam o Bogu.
I pokazuje nam y, psalmista Boga, który jest stwórcą wszystkiego. Dodatkowo pokazuje nam też to, że oprócz tego, że Bóg jest stwórcą wszystkiego, to też jest wieczny. I po czym pokazuje nam człowieka na tle właśnie tego Stwórcy oraz wiecznego Boga. Człowiek pokazuje człowieka, który jest śmiertelny. W obliczu wieczności Boga. Życie człowieka jest bardzo krótkie. Psalmista mówi, rano kwitnie i dojrzewa, pod wieczór więdnie i usycha. Bardzo szybkie, bardzo krótkie. I dalej w wersetach od siódmego do jedenastego psalmista koncentruje się na losie Bożego ludu. Jaki jest to los? No, obraz, jaki psalmista maluje przed nami, przed naszymi oczami, jest bardzo mroczny. Boży lud doświadcza Bożego gniewu, a ten gniew jest wylany na nich z powodu ich grzechów. Ich życie jest trudne, jest pełne znoju i trudu. Ich życie trwa krócej niż powinno. Bóg powiedział, że, że życie ludzkie będzie trwało sto dwadzieścia lat, a ich życie trwa siedemdziesiąt. A jak dobrze, jak się różne rzeczy tam ułożą, no to do osiemdziesięciu może dobiją. Yy, więc no, umierają zbyt wcześnie. I psalmista kończy pytaniem, które w jakiś sposób pokazuje też duchową kondycję Bożego ludu, pokazuje jego diagnozę. Zobaczyliśmy objawy, jakie są, jakie trapią ten lud i jaka jest diagnoza psalmisty, czy też Mojżesza. Yy, więc jest to bardzo spójny obraz przedstawiający nam Boży lud. Grzeszą i dlatego doświadczają Bożego gniewu, a grzeszą dlatego, że nie ma przed ich oczami bojaźni Bożej. Nie boją się Boga, nie szanują Boga. I to jest główna przyczyna tego stanu rzeczy. Taką diagnozę stawia Mojżesz w tym psalmie odnośnie Bożego ludu. I właśnie to jest ten kontekst tej prośby, z jaką Mojżesz zwraca się do Boga. Woła do Boga i prosi go, aby Bóg podjął pewne działanie względem tego odstępczego Bożego ludu, ale nie woła oni, tylko mówi my. On utożsamia się z tym ludem. On jest jednym z tego ludu, on jest jednym z nich. Więc woła do Boga, prosi, aby Bóg nauczył ich dobrze liczyć ich dni. Ale co to znaczy nauczyć dobrze liczyć dni? Oczywiście nie chodzi tutaj o jakieś yy, umiejętności matematyczne, tak? Żeby umieć dodawać, czy odejmować, czy mnożyć, czy dzielić. Nie, nie o to tutaj chodzi. Najprościej mówiąc, psalmista woła, woła o to, aby Bóg pomógł Bożemu ludowi zrozumieć, kim są.
A są stworzeniem, które jest śmiertelne, które żyje tylko jakiś ograniczony czas. Jest stworzeniem, które żyje bardzo krótki czas w porównaniu z, z wiecznym czy odwiecznym Bogiem. I psalmista woła w tej modlitwie o odpowiednią perspektywę dla, dla Bożego ludu, żeby oni widzieli, właściwie postrzegali rzeczy takimi, jakimi są, żeby patrzyli na siebie przede wszystkim we właściwy sposób. Yy, czy jest to ważne? Słuchajcie, ta, ta, ta perspektywa. No, wydaje mi się, że jest to bardzo ważne. Yy, pojawił się niedawno taki, taki film yy, Barbie, nie wiem, czy ktoś oglądał. Yy, jest taka jedna scena, ja nie oglądałem, ale jedna scena yy, gdzieś tam z trailera czy z czegoś za-, zapadła mi gdzieś tam w, w głowie. Jest taka scenka, z jednej strony śmieszna. U Barbie w domu odbywa się impreza, przyjęcie. Jest muzyka, napoje, dużo ludzi, tak? Wszyscy tańczą. No, jest zabawa. I, i w pewnym momencie ktoś, jakaś kobieta na, na tej imprezie mówi, jest to najlepszy dzień. Tak. Na co Barbie odpowiada, naprawdę najlepszy. I wczoraj też był. I jutro będzie. I codziennie do końca świata. Tak, więc pełna radość. I nagle po chwili Barbie zadaje pytanie, myślicie czasem o śmierci? I muzyka ucicha, tak, za-, zatrzymuje się i wszystkie oczy skupione na Barbie, z otwartymi oczywiście buziami. Co to za pytanie? Tak? Co to za pytanie? I, i Barbie czuje tą konsternację, tak? Nie wie, co ze sobą zrobić, najchętniej by zapadła się pod ziemię, ale to jest właśnie pytanie, które obnaża pewne rzeczy. Yy, tak, ona nie zdaje sobie sprawy, tak? Nie wie, co zrobić w takiej sytuacji, bo to, to pytanie jest niewygodne dla wszystkich. Tak? I ta sytuacja właśnie to pokazuje. Jest to bardzo niewygodne pytanie. Zabawa się kończy. <laughs> Zabawa się kończy, tak? I tak właśnie, funkcj- można powiedzieć, funkcjonuje Boży lud opisany w psalmie. Ten lud nie żyje, nie funkcjonuje na co dzień, mając perspektywę właśnie śmiertelności. Oni nie myślą o śmierci. W związku z tym przywiązują wagę wyłącznie do tego, co jest tu i teraz. Bawmy się. Tak, bawmy się. Ich perspektywa jest wyłącznie doczesna. Ich perspektywa do, dotyczy wyłącznie chwili obecnej, a to z kolei kształtuje ich wartości, którymi kierują się w, w życiu. A te wartości wpływają na to, jak żyją. A ponieważ myślą wyłącznie o tym, co doczesne, to kierują się wyłącznie zaspokajaniem własnych żądz, ambicji czy pragnień. A to z kolei wyraża się poprzez grzech, to kończy się grzechem.
Więc psalmista prosi o perspektywę dla Bożego ludu, o perspektywę właśnie takiej skończoności i śmiertelności, że oni są ludźmi, którzy mają swoje ograniczenia, mają swój początek i koniec i, i pewnego dnia ich życie się skończy. Ale czy tylko i wyłącznie o taką perspektywę tutaj psalmista woła? Nie. Ta perspektywa śmiertelności człowieka musi być uzupełniona właściwą perspektywą na wiecznego Boga, który jest Stwórcą wszystkiego i który jest Bogiem świętym i sprawiedliwym. Psalmista woła o to, aby Bóg dał Bożemu ludowi zrozumienie, że są odpowiedzialni przed Bogiem za swoje życie. To znaczy, że Bóg nie jest gdzieś tam daleko i nie przygląda się jak, jak wielki brat, yy, prawda, i, i, i kibicuje jednym, innym nie, yy, ale w zasadzie nic nie robi. Nie, Bóg się interesuje swoim ludem. Bóg nie jest obojętny na to, jak ten lud funkcjonuje. Bóg nie jest obojętny na grzech tego ludu. Bogu zależy na tym, żeby, żeby ten lud postępował właściwie. Bogu zależy, żeby ten lud przestrzegał jego przykazań, bo, bo w tym jest ich dobro. A jeśli jest gdzieś tam mowa o grzechu, czyli nie gdzieś tam, tylko jest tam mowa o grzechu, o ich grzechu, to znaczy, że jest też mowa, musi być mowa o prawie, o prawie moralnym, które Bóg ustanowił dla człowieka, dla Bożego ludu. A to z kolei prowadzi do konsekwencji grzechu. Jeśli Boży lud grzeszy, to Bóg, jak kochający ojciec, karze swój lud dla jego dobra. Bóg chce opamiętania dla swojego ludu. Bóg chce, aby zeszli z drogi grzechu i szli drogą sprawiedliwości i świętości. Jest takie powiedzenie, że to, w co wierzymy odnośnie przyszłości, kształtuje to, jak żyjemy teraz. To, co wierzymy odnośnie przyszłości, kształtuje naszą teraźniejszość, ponieważ kształtuje to, jak funkcjonujemy. Jeśli wierzymy, że po śmierci nic nie ma, że nie, nie staniemy na sądzie i nie odpowiemy za wszystko, co uczyniliśmy w naszym życiu, po co się przejmować? To jedzmy, pijmy, bo jutro pomrzemy, tak? Dlatego na przykład komuniści czy naziści dopuszczali się potwornych zbrodni. Wierzyli, że nie odpowiedzą przed nikim za to, za, za te zbrodnie, za to, czego się dopuścili, więc sobie pozwalali. Nie mieli żadnych granic. Czemu się przejmować, skoro byli przekonani, dogłębnie przekonani, że ich nikt z tego nie rozliczy nigdy. Ale jeśli wierzymy, że po śmierci będziemy rozliczeni z tego, jak żyliśmy, że staniemy na sądzie ostatecznym i zdamy sprawę ze swojego życia, to już nie będziemy żyli według zasady hulaj dusza, piekła nie ma. Będą, będziemy mieć jakieś ograniczenia, które będą w jakiś sposób kontrolowały nasze zachowanie, nasze postępowanie. Oczywiście dzisiaj ludzie chcą tych, tych barier, te bariery usunąć.
I chcą po prostu mieć piekło na ziemi, tak? Bo bez, bez tych barier to po prostu bariery grzechu zostają usunięte, generalnie mówiąc, i ludzie żyją jak chcą i traktują innych jak chcą. Więc dobrze mieć dobre zasady, dobre bariery, które pokazują, Boże bariery generalnie. Więc liczenie dobrze swoich dni to po prostu świadomość swojej śmiertelności oraz świadomość wiecznego Boga, Stwórcy, przed którym każdy człowiek żyje i przed którym każdy człowiek zda sprawę za samego siebie. Czyli możemy powiedzieć, że kiedy psalmista woła do Boga, aby ten nauczył Boży lud dobrze liczyć ich dni, to w zasadzie jest to prośba o Bożą bojaźń w ich sercach. Bo jeśli przyczyną ich stanu, ich, ich duchowego stanu, ich duchowej kondycji jest brak tej bojaźni Bożej, to nie, no, nie powinno nas dziwić, że prośba o bojaźń Bożą dla ludu Bożego jest pierwszą prośbą skierowaną do Boga i, i po tej prośbie dopiero są skierowane inne rzeczy, czy też inne prośby. Więc nauczenie ich liczenia dobrze ich dni jest tak naprawdę nauczaniem, nauczeniem ich życia w bojaźni Bożej, takim szacunku do, do Boga. I ostatnia rzecz, skutek. Zobaczyliśmy powód, dla którego Mojżesz woła o bojaźń Bożą. Woła o to, żeby Bóg ich nauczył dobrze liczyć ich dni. A co to ma zmienić? Jaki będzie skutek tego dla Bożego ludu? Jak ta, to, ta nauka, jaki ta nauka będzie miała skutek w ich życiu? I Mojżesz odpowiada na, na to pytanie właśnie w, w drugiej części tego dwunastego wersetu, aby nasze serca mogły zyskać mądrość. Więc skutkiem bojaźni Bożej jest mądrość. Dzięki bojaźni Bożej Boży lud zyskuje mądrość. I taki związek pomiędzy Bożą bojaźnią a mądrością jest potwierdzony w innych miejscach Pisma Świętego. Yy, na przykład Salomon mówi tak w przypowieści, w Księdze Przypowieści Salomona w piętnastym rozdziale, trzydziestym trzecim wersecie: bojaźń Pana to szkoła mądrości, a pokora poprzedza chwałę. Tak, bojaźń Pana to szkoła mądrości. To znaczy, że bojaźń Boża jest czymś dobrym. Jest czymś dobrym, ponieważ prowadzi do dobrych rzeczy. Mądrość jest wartością, jest cnotą. Mądrość jest po prostu dobra. I Boży lud powinien pragnąć mądrości.
Salomon, czy autor przypowieści Salomona zachęca swojego syna, aby za wszelką cenę zdobywał mądrości. Tak? Mądrość jest dobra. Natomiast ci, którzy Boga nie znają, nie cenią mądrości. Tak? Dla nich wartością jest głupota. Więc głupota z kolei jest przywarą, jest zła. Człowiek zwykle cierpi z powodu głupoty. I, i psalmista pokazuje nam, że Boży lud cierpi z powodu właśnie swojej głupoty, z, z powodu tego, że, że grzeszą, że są nieposłuszni Bogu, że Boga się nie boją. Głupota, głupota prowadzi do grzechu, a grzech sprowadza Boży sąd. Przepraszam, a co się stanie, gdy tę mądrość zyskają? No odpowiedź znajduje się w Księdze Przypowieści Salomona. Początkiem mądrości jest bojaźń Pana. Poznanie świętego oto rozum. Gdyż dzięki mnie pomnożą się Twoje dni i przedłużą się lata Twego życia. Przypowieści dziewiąty rozdział, dziesiąty werset jedenasty. Początkiem mądrości jest bojaźń Pana, poznanie świętego oto rozum, gdyż dzięki mnie pomnożą się Twoje dni i przedłużą się lata Twojego życia. Więc mamy tu przeciwieństwo tego, na co skarży się Mojżesz w tym psalmie, a skarży się na krótkie życie, które jest usłane trudem, znojem, cierpieniem, więc mądrość, która wynika z bojaźni Bożej, prowadzi do czegoś przeciwnego, do pomnożenia, do przedłużenia życia. To znaczy, że mamy tu do czynienia z błogosławieństwem, z nagrodą, a nie z karą czy przekleństwem. Więc jeśli tylko zostaną nauczeni przez Boga, by dobrze liczyli swoje dni, to w zasadzie ich los się odmieni. Ale ich los się odmieni, ponieważ zyskają mądrość do tego, jak żyć przed Bogiem. Jak żyć jako śmiertelni ludzie przed obliczem wiecznego Stwórcy, który jest ich Bogiem. Otrzymają nową perspektywę, która zmieni ich priorytety, która zmieni ich, wart-, ich wartości i spowoduje zmianę sposobu ich życia. A zmiana sposobu życia, która wynika z mądrości, daje satysfakcję, daje prawdziwą radość. Zatem Mojżesz widzi stan swojego ludu, widzi przyczynę, dlaczego tak jest i jego diagnoza jest tu przedstawiona. Boży lud cierpi z powodu braku bojaźni Bożej. Z tego powodu brak mu mądrości. To znaczy, że Boży lud postępuje przed Bogiem w swojej głupocie. I tę, i, i tę głupotę odczuwają na sobie samych. I jedyne lekarstwo dla tego ludu to, to to, żeby Bóg ich nauczył tej bojaźni Bożej. Aby Bóg nauczył ich dobrze liczyć ich dni, żeby dał im świadomość tego, kim są i, i w jakim świecie żyją, że są ludźmi, którzy są śmiertelni i którzy zdadzą sprawę przed, za swego życia przed Bogiem. I to pouczenie sprawi, że zyskają mądrość Mądrość tego, jak żyć przed Bogiem, ich drogi, jakimi chodzą, ulegną zmianie. Mądrość zastąpi głupotę, posłuszeństwo Bożym przykazaniom zastąpi grzech, który jest przestępstwem prawa Bożego, a to z kolei sprawi radość, która zastąpi smutek spowodowany grzechem. Więc czy myślisz czasem o śmierci? Czy zastanawiasz się nad przemijaniem? Czy myślisz o tym, że pewnego dnia wydasz swój ostatni oddech, a potem zostaniesz złożony do grobu? Czy zastanawiasz się nad tym, co jest po drugiej stronie? Czy zastanawiasz się, co będzie z tobą, jeśli staniesz przed Bogiem na sądzie ostatecznym? Czy zależy ci na mądrości? Czy ważne jest dla ciebie, aby dobrze przeżyć swoje życie, w tym, które dał ci Bóg, które pochodzi od Boga? Być może te pytania brzmią drastycznie, szczególnie właśnie, że dziś jest ten Sylwester i dla wielu jest to czas zabawy, czas świętowania, więc takie, takie pytania po prostu zabijają zabawę. Tak jak, jak zabiły zabawę u, u Barbie na przyjęciu, ale, ale tak naprawdę jest to dobry moment, żeby nad pewnymi rzeczami się zastanowić i być może spróbować odpowiedzieć sobie na te pytania. No bo mamy zapowiedź nowego roku, tak? Przybędą nam kolej, przybędzie nam kolejny rok do naszego życia, ale to też oznacza, że nieuchronnie zbliżamy się do dnia naszej śmierci. Jesteśmy coraz bliżej tego dnia i tej godziny, kiedy zostaniemy odwołani z tego świata. I nawet nie wiemy, kiedy się to stanie. To może być za chwilę, a może być za jeszcze wiele lat. Oczywiście my zakładamy, bo jesteśmy pozy- pozytywnie nastawieni w tej, w tej materii, to zawsze zakładamy, że my dożyjemy sta- późnej starości. Yy, więc odkładamy myślenie o tym, że umrzemy na inny czas, na później. Myślenie o śmiertelności człowieka i wieczności świętego Boga, musimy pamiętać, przynosi dobre rzeczy, szczególnie jeśli chodzi o Boży lud. Kiedy Boży lud umie liczyć dobrze swoje dni, to zyskuje mądrość. Myślenie o śmiertelności i wieczności zmienia naszą perspektywę, zmienia to, jak patrzymy na różne rzeczy, jak wartościujemy pewne rzeczy. To znaczy, że pozwala nam przenieść ciężar ciężkości na to, co naprawdę jest ważne. Wtedy unikamy niepotrzebnych kłótni, walk o jakieś mało istotne rzeczy, gdy skupiamy się na tym, co istotne. Potrafimy czerpać radość z tego, co naprawdę istotne.
I Biblia pokazuje nam, że myślenie o naszej śmiertelności właśnie w obliczu wieczności i świętości Boga wnosi dobre rzeczy. W Księdze Koheleta czytamy taką mądrość. Lepiej iść do domu żałoby niż do domu biesiady. Tak? Lepiej być na pogrzebie niż u Barbie na przyjęciu, bo tam widzi się kres wszystkich ludzi, a żyjący powinien brać to sobie do serca. Tak? W domie żałoby widzi się kres wszystkich ludzi, a żyjący powinien brać to sobie do serca. Więc jeśli jesteś uczniem Chrystusa, Jezu, Pana Jezusa Chrystusa, to dobrze jest mieć ciągle przed swoimi oczami krzyż Chrystusa. Tak, to jest dom żałoby, można powiedzieć. Krzyż Chrystusa. Ten krzyż przypomina nam o nieuchronności śmierci. Przypomina też nam o nieuchronności Bożego Sądu. I przez to krzyż Chrystusa kształtuje pozytywnie życie chrześcijan. Bóg zaplanował, aby Ewangelia, czyli dobra nowina o Jezusie Chrystusie, cały czas przypominały uczniom Chrystusa, kim są i dokąd zmierzają. I kim jest ich Bóg, któremu służą. Przez Ewangelię Bóg uczy nas liczyć dobrze nasze dni. Dlatego wystawiajmy się jak najczęściej na działanie krzyża w naszym życiu. Potrzebujemy krzyża Chrystusa jak najwięcej, aby zyskać mądrość, którą jest Chrystus. Im więcej krzyża, tym więcej Bożej mądrości w naszym życiu, a tą Bożą mądrością jest Boży Syn Jezus Chrystus. Nie myślmy, że ponieważ jesteśmy Bożym ludem w Chrystusie Jezusie, to, to może to, to, to jesteśmy jakby zaszczepieni na, przeciwko błędom, które popełniali wierzący w Starym Testamencie. To tak nie działa. My możemy się uczyć dzięki ich błędom, na ich błędach i to róbmy. Tak? Więc jeśli Mojżesz wołał o, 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 właśnie o to, żeby Bóg nauczył Boży lud liczyć dobrze ich dni, tak samo i my wołajmy o to dla nas, aby nasze serca były przesiąknięte tą bojaźnią Bożą w Chrystusie. Właśnie niech to będzie naszą modlitwą. Jeżeli nale- należymy do Chrystusa, to należymy do Bożego ludu. I można powiedzieć, że Chrystus zachęca nas, aby ta modlitwa stała się naszą modlitwą, ponieważ nie żyjemy w próżni. Żyjemy wokół ludzi. Wokół ludzi, którzy bardzo często są nieposłuszni Bogu. Żyją w, w buncie wobec Boga, żyją tak, jakby Bóg nie istniał. Nie ma bojaźni Bożej przed ich oczami. Więc diagnoza postawiona w tym psalmie jest diagnozą, która dotyczy też tych ludzi, którzy są wokół nas, których, można powiedzieć, jesteśmy częścią. Dlatego nasza modlitwa, naszą modlitwą powinno być też wołanie do Boga, tak jak wołał Mojżesz. Naucz nas dobrze liczyć nasze dni. I nie chodzi tylko o nas samych, ale o tych wszystkich ludzi, którzy są wokół nas, aby nasze serca mogły zyskać mądrość.
Tą mądrością jest Boży Syn Jezus Chrystus. Więc nasza modlitwa jest taka, aby Bóg zmienił sposób patrzenia nas samych, ale też ludzi wokół nas, aby mogli po prostu zyskać Chrystusa. Potrzebują innej perspektywy, tej ewangelicznej perspektywy na to, że są stworzeniem, które żyje tylko określony czas tutaj na ziemi i które jest odpowiedzialne przed Bogiem, który jest wieczny, który jest święty, który jest Stwórcą i który ustanowił swoje prawo. Yy, więc, więc, więc bojaźń Boża prowadzi do Chrystusa, który jest Bożą mądrością. Czy myślisz o śmierci? Czy myślisz o śmierci? Zachęcam do tego, jeżeli myślisz, tak, to też wołaj, żeby Pan Bóg nauczył ciebie dobrze liczyć twoje dni, abyś zyskał mądrość, którą jest Chrystus. Amen. Pomódlmy się.